Wejściu mógł wjechać przed Tomka Gollobem, a jeśli wiedział, że nie zdąży, to musiał przymknąć manetkę gazu. Jego motocykl stracił obroty i w momencie, kiedy znowu się rozpędził, to już był zbyt daleko, aby podjąć walkę.
Gorzowianie już wyjeżdżają z parkingu do dziewiątego wyścigu. Widzieli Państwo z numerem 9 Niki Pedersen. On w kasku czerwonym, a w niebieskim zastępstwo zawodnika za nieobecnego Hansa Andersena Matej Żagar. Para gości to Janusz Kołodziej, kask żółty i kask biały Damian Baliński. Prowadzenie Gorzowian 32-16. No i jeśli nie przebudzą się, no teraz już, to już jest ostatni dzwonek dla Leszczynian w tym spotkaniu, no to pozostanie nam po trzech seriach z Speedway Ekstraligi tylko jeden niepokonany zespół, a będzie nim Stelmet Falubaz Zielona Góra, który gromi rywala za rywalem. No i zobaczymy go tutaj, już ostrzymy sobie zęby na kolejne lubuskie derby 8 maja. No ale jeszcze przed nami 7 wyścigów tego spotkania, no i liczymy na kolejne emocjonujące wyścigi i to, że tutaj mistrzowie Polski nie złożą tak szybko broni, bo przecież Baliński i Kołodziej jeździć potrafią, nie zapomnieli. Wystarczy tylko może aż dziś dopasować sprzęt do nawierzchni gorzowskiego toru. Żagar, Caelum Stal, kask niebieski, kask biały Damian Baliński, Unia Leszno, kask czerwony Niki Pedersen, Caelum Stal i kask żółty Janusz Kołodziej, Unia Leszno. Dziewiąty wyścig meczu kończącego trzecią rundę Speedway Ekstraligi. Caelum Stal prowadzi z Unią Leszno 32-16. Kto mógł się spodziewać aż tak wysokiego prowadzenia w tej fazie zawodów drużyny gorzowskiej? Rozpoczęty wyścig, wygrywają start gorzowianie, ale znakomicie teraz ze startu i uciekł Nikiemu Pedersenowi Janusz Kołodziej. To jest to! Na tym powinien jechać od samego początku. Tak mogą powiedzieć wszyscy kibice Unii Leszno i my także możemy to potwierdzić. Teraz jeszcze jeden szalony atak Nikiego Pedersena. Pedersen i Żagar na drugiej, trzeciej pozycji. Zamyka stawkę Damian Baliński. Ależ tam próbują to po wewnętrznej, to po zewnętrznej zaatakować Janusza Kołodzieja. Gorzowianie. Udaje się to Nikiemu Pedersenowi. Pedersen, Kołodziej stracił rytm. Wykorzystuje to Żagar i Kołodziej z pierwszej pozycji spada na trzecią pozycję.
No, poradzili sobie w ekspresowym tempie teraz z Kołodziejem obaj gorzowianie. I zamiast remisu jest podwójny triumf, choć nie do końca. Do błędy popełnia Żagar, wykorzystuje to Kołodziej. A więc sporo nam się tutaj pozmieniało w tym wyścigu, ale nie to, by odmienił on losy tego spotkania dla drużyny Unii Leszno. No, wydawało się, że Kołodziej znalazł sposób na gorzowian, ależ wściekły, zmotywowany po tym pierwszym łuku był Nicki Pedersen i ostatecznie dopiął swego. Poradził sobie z Januszem Kołodziejem, dla niego 3 punkty, 2 Kołodziej, 1 Żagar, bez punktu Baliński, 4-2 wygrywają gorzowianie i już mają w swoim dorobku 36 punktów po 9 wyścigach, Leszczynianie tylko 18.
Na pewno bardzo dużo się działo na tym pierwszym łuku. Tutaj Janusz Kołodziej startował z czwartego pola, przemknął obok Nickiego Pedersena, ten już miał ochotę, a nawet zrobił to, próbował zrobić, wypchnąć Janusza Kołodzieja w bandę tak naprawdę, bo sam znalazł się tuż obok niej. Janusz Kołodziej na tym oczywiście skorzystał, przejechał na pierwszą pozycję, a tak naprawdę patrząc na jego jazdę, na ten motocykl, to
Przerwę ci teraz wejdę w słowo od Andrzeja Terleckiego. Nicki Pedersen za to, co zrobił na pierwszym łuku, otrzymał ostrzeżenie za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze.
oczywiście, że tak, bardzo słuszna decyzja sędziego za takie ataki. Nawet często powinno się mimo braku upadku któregoś z zawodników po prostu wykluczać, bo Nicki Pedersen z premedytacją wjechał o pole Janusza Kołodzieja i gdyby tylko go musnął lekko, ten znalazłby się natychmiast na bandzie, o czym świadczy to, że sam Nicki Pedersen, przejeżdżając bez kontaktu z Januszem Kołodziejem, znalazł się kilkadziesiąt centymetrów od bandy, więc była to bardzo niebezpieczna kolejna sytuacja spowodowana przez Duńczyk.